No.
Tak, żeby się grudy nie porobiły.
Dwudziesta zero dwa, a ona dalej gada.
No.
Halo Warszawa, halo Legnica. Dzień dobry.
<laughs> Halo, halo, tu Londyn.
<laughs>
Halo, halo, tu Londyn. Nie ma takiego miejsca jak Londyn. Jest Lądek Zdrój. <laughs>
A gdzie, a gdzie ta Legnica na mapie jest, bo tak nie kojarzę. Koło Lubina?
Gdzie tam? Koło Chojnowa.
A koło Chojnowa! O właśnie. Zobaczcie, Izabela wieczorami też z koleżankami rozmawia tutaj przez telefon.
A, no oczywiście, no jak ja mogę z Maryjką moją nie porozmawiać tu? No.
Marię, to wszyscy Marię znają.
Także.
Maria jest bardzo, Marzenka jest bardzo popularna.
Marzenka, Marzenka. To oczywiście.
O, jakie ma usteczka, jak sobie przeciera.
Jezu, przestań, że ty mnie nagrywasz, jak ja jeszcze jem i <laughs> rozmawiałem z Izą.
Smacznego, smacznego.
Słuchaj, ale to właśnie bardzo ładnie. A co się robi w domu wieczorem? Je się w niedzielę. Ja byłam na...
O tej godzinie się już nie powinno jadać.
No, ja się staram jeść tak do... Ja się staram jeść. Ja staram się jeść, ale też mówię, do godziny dziewiętnastej, ale dzisiaj byłam na pilatesie, a
No.
Patrzcie, jedna się masuje, druga je.
później byłam na medytacji. No to wiesz, my jesteśmy kobiety pięćdziesiąt jeden, no.
Smacznego. Jeszcze raz.
To...
Dzięki.
Daj, daj trochę, co tam masz?
To ja byłam dzisiaj na spacerze kilkakrotnie.
Dobra, nie przeszkadzamy, nie przeszkadzamy.
No nie przeszkadzaj. Makaron je, makaron.
Posprzątałam, a teraz pracuję.
Makaron.
A pracujesz?
Teraz będziemy tak podglądać, podglądać z daleka, co ona tutaj
No dobrze, dobrze. Widzisz, ona w niedzielę
Kiedy ja nie pracuję?
gada. A bo dzisiaj jest niedziela!
pracuje, no. Zresztą ona cały czas, ona zresztą cały czas pracuje, Marzenka nasza.
Ja zapomniałem, że dzisiaj jest niedziela.
No.
To dzisiaj dzień spotkań.
Tak, no ja jeszcze zaraz będę dzwonić dalej.
Dobra, nie przeszkadzamy, pa!
No, buziak.
No.